Właśnie pan zapowiedziany już poseł Michał Urbaniak, Konfederacja. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Ten rządowy projekt ustawy <clears throat> o zmianie ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych, o podatku dochodowym od osób prawnych oraz niektórych przychodów osiąganych przez osoby fizyczne. Już sama nazwa jest skomplikowana. Cóż, zasadnicze zmiany, jakie, jakie tutaj zachodzą, <clears throat> to umożliwienie na przykład niestosowania przepisów dotyczących odpowiedzialności w przypadku dokonania przez podatników płatności na rachunki, które nie są tymi oficjalnymi rachunkami zgłoszonymi tutaj do urzędów państwowych w wypadku na przykład V A T-u. W porządku, to jest na plus. To w porównaniu do tego, co jest w dzisiejszym stanie prawnym, jest na plus. Wprowadzenie też możliwości przekazywania na przykład paragonów drogą elektroniczną również jest usprawnieniem, w porządku. Problem jednak leży zupełnie gdzie indziej. Po pierwsze, to o czym już wspomniał mój przedmówca, pan Janusz Korwin-Mikke, zmieniacie podatki, zmieniacie prawo ileś set razy, a sami przedsiębiorcy i wasz rząd doskonale o tym wie, bo sam też reprezentuję Pomorze, rozmawiam z przedsiębiorcami, na tych samych rozmowach są nawet na przykład minister Sellin, rozmawiamy i podstawowym problemem, jaki teraz też w dobie kryzysu jest i który widzą przedsiębiorcy, to jest split payment, który wprowadziliście. To jest właśnie podzielona płatność, utrzymanie części pieniędzy w bankach, a banki dzięki temu mogą nimi obracać i pożyczać pieniądze rządowi. A druga sprawa to metoda kasowa naliczania podatków. Nie korzystacie z tego, a od lat mówią o tym przedsiębiorcy, więc pomyślcie troszeczkę i skorzystajcie z tego, o czym sami przedsiębiorcy wam mówią. Dziękuję bardzo.